Bóg jest moją nadzieją, Jemu ufam, Jemu ufam. On moją mocą i światłem, On jest Panem mego życia. Bóg jest moją nadzieją, On jest Panem mego życia. Bóg jest moją nadzieją, Jemu ufam, Jemu ufam, Jemu ufam, Jemu ufam. Szczęść Boże, bracia i siostry. Czas jest tajemnicą, którą Bóg wpisał w rytm naszego życia. Każdy dzień jest darem. Każda chwila prowadzi nas ku wieczności. Świat przemija, a wraz z nim to, co doczesne. Ale to, co złączone z Bogiem, trwa na zawsze. Dziś wieczorem stajemy w zadumie nad słowami. Czas jest krótki, przemija bowiem postać tego świata. Wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. To wezwanie do życia w Bożej obecności, do rozeznawania Jego woli i powierzania Mu każdej chwili. Niech to spotkanie będzie czasem refleksji, modlitwy i zawierzenia temu, który jest Panem czasu i wieczności. Bracia i siostry, kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, nasz Ojcze, Ty jesteś naszym wspomożycielem. Tobie ufamy całym sercem. W Tobie odnajdujemy nadzieję i siłę, gdyż Ty jesteś naszą mocą, która nigdy nie zawodzi. Wejrzyj, Panie, na naszą słabość i pośpiesz nam na pomoc, bo bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Ty znasz nasze troski i codzienne zmagania. Umacniaj nas, abyśmy nie ustawali w drodze.
Pamiętaj, o dobry Boże, o ubogich i opuszczonych. Niech Twoja miłość rozjaśni ich serca, a ich życie niech nie będzie ciężarem, lecz pełne pociechy i radości. Spraw, abyśmy umieli być dla nich wsparciem i świadkami Twojej dobroci. Boże, prowadź nas i pomagaj nam w trudach dnia codziennego. Ucz nas pokładać w Tobie ufność, odnajdywać radość w Twojej obecności i z nadzieją patrzeć w przyszłość. Tobie, Panie, chwała na wieki. Amen. Bracie, siostro, kto ufa Bogu, nigdy nie jest sam. Nawet w ciemności znajdzie światło, a w słabości odkryje siłę. Niech Bóg, który jest Twoją nadzieją i mocą, błogosławi Cię i prowadzi każdego dnia. Niech Jego miłość umacnia Cię w chwilach trudności, a Jego pokój napełnia Twoje serce radością i ufnością. Niech Jego łaska będzie Twoim światłem na ścieżkach życia, a Jego ręka zawsze Cię podtrzymuje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bracia i siostry, subskrybujcie nasz kanał Oaza Jezusa Modlitwy. Polubcie go i dzielcie się Bożą radością. Niech każde kliknięcie będzie krokiem ku większej chwale Boga. Niech Pan was prowadzi. Boże mój, idę drogą codzienności, niosąc w sercu Twoje imię. Świat przemija, lecz Ty jesteś. Trwasz ponad czasem, ponad tym, co znika. Twoja miłość jest ogniem, który nie gaśnie w ciemności. Twoje słowo jest ciszą, która koi serce wśród burzy. Bez Ciebie nie potrafię nic, bez Ciebie każdy krok jest pustką.
Ale Ty jesteś moją nadzieją. Twoja obecność jest moim domem. Twoja miłość jest ogniem. Twoja miłość jest ogniem, który nie gaśnie w ciemności. Twoje słowo jest ciszą, która koi serce wśród burzy. Amen.